Szanowni Państwo, dzisiejszym spotkaniem inaugurujemy obchody Międzynarodowego Roku Seniora w Zgorzelcu. Ogłoszenie roku 1999 jako Międzynarodowego Roku Seniorów stało się pretekstem do zorganizowania dzisiejszego spotkania. Jest to dobra okazja, aby słów kilka powiedzieć o seniorach, abyście Państwo mogli z sobą się spotkać, aby młodsze pokolenie mogło Państwa bliżej poznać. Myślę, że jest to także dobra okazja, aby w ciągu tego roku podejmować działania, które z jednej strony przyczynić się mogą do zmiany sposobu postrzegania ludzi, którzy weszli w złoty wiek, z drugiej zaś im samym poprawili jakość życia. Szanowni Państwo, w Zgorzelcu mieszka 11% osób powyżej 65 roku życia. To mniej więcej tyle, ile dzieci uczęszcza do szkół podstawowych, a także tyle, ile do szkół średnich. Jest to duża część populacji. W wieku szkolnym młodym obywatelom zapewniamy szkołę. Młodzi ludzie w pełni sił szukają pracy i przeważnie ją znajdują. To dobrze. Osoby, które przekroczyły wiek emerytalny, odstawiamy na boczny tor. Dlaczego? Przecież, jak tu dzisiaj widzimy, wielu z Państwa jest bardzo aktywnych. Działacie Państwo w organizacjach, pracujecie, piszecie książki, malujecie. Jesteście potrzebni zarówno młodszym, jak i starszym. Ale wiem, że chcecie być też Państwo traktowani jak partnerzy w rozwiązywaniu swoich problemów. Zaprosiliśmy ludzi, którzy tworzyli to miasto. Są wśród Państwa urzędnicy, nauczyciele, przedstawiciele dużych i małych zakładów pracy. Są lekarze, są twórcy, są rzemieślnicy. Są wśród Państwa również goście z Niemiec, zaprzyjaźnieni z Państwem od lat, Rada Seniorów z Görlitz, pan Heniś, pani Marianna. Są także zaprzyjaźnieni z nami goście z Bischofswerdy, Wolfgang i Petra z Mao. Witamy Was serdecznie. Mamy dzisiaj, może tak na marginesie dodam, że jak Państwo widzicie, nie zawsze jest tak, że tylko młodsi ludzie muszą pomagać starszym. Na przykładzie Petry widzimy, że jest to odwrotnie, że starsza osoba pomóc musi młodej. Także nigdy nie wiemy, w którym momencie, w którym miejscu się znajdziemy. Mamy też gościa z Tübingen, panią Barbarę Kramer z Eurocentrum właśnie z Tübingen. Witamy panią Barbarę.
Zaprosiliśmy też na dzisiejsze spotkanie przedstawicieli samorządu, burmistrza miasta, pana Mirosława Fiedorowicza. Witamy pana serdecznie. Zaprosiliśmy panią Elżbietę Derecką, która zawsze i wszędzie jest z państwem na wszelkich tego typu spotkaniach. Panią sekretarza Urzędu Miasta, witamy panią Elę. Witamy pana Franciszka Burszta, wielkiego przyjaciela nas seniorów. <laughs> Mamy przedstawicieli Czerwonego Krzyża, Irenkę Chociłowską, mamy przedstawiciela MOPS-u, panią Marię Dębińską. Oczywiście jeśli chodzi o Czerwony Krzyż, to jest tu sam najważniejszy, pan prezes Kazio Popielarz. Witamy Kazia serdecznie. Szanowni Państwo, w zasadzie każdy z Państwa wymagałby oddzielnego powitania. Na to nie mamy czasu, a myślę, że z przyjemnością posłuchacie Państwo artystów, których tutaj dzisiaj na spotkanie zaprosiliśmy. Oni swoją występnością.
Wyrasta z ziemi zielonej. Moje rodzinne drzewo wyrasta z ziemi polskiej. Moje rodzinne drzewo ma tyle lat, że trudno zliczyć. Ja jestem małą gałązką, na której listków 8. A moja młodsza siostra dopiero listki 2. Ojciec, mama, a wcześniej dziadkowie tworzą mocne gałęzie. Nie złamie ich wiatr. Pradziadek – pień drzewa. Moje rodzinne drzewo ma wiele razy pra, pra. Rodziców i dziadków znam. Od nich się uczę świat rozumieć. A ty? Co wiesz o swoich pra, pra schowanych w rodzinnym albumie? Ulu, jakie masz życzenia?
A ja mam życzenie. Na świecie co roku to samo się zdarza. Zostaje tylko jedna kartka z kalendarza. Ludzie na niej w myślach wypisują życzenia, by następny rok smutki w radość przemieniał. A nocą, kiedy kartka spada i biją zegary, podnosi ją nowy rok, żegnając się ze starym. Trzeba mu pomagać spełnić te życzenia. Dom swój trzeba ulepszać, siebie na lepsze zmieniać.
Kto ci opowie o dawnych latach? Tych lat naoczny świadek. Jak kraj nasz rośnie, jak ludzie rosną. Opowie ci babcia i dziadek. Otworzą serca, kieszeń otworzą, podsuną czekoladę. Z twoich sukcesów zawsze się cieszą. Kto? No wiadomo, babcia i dziadek. A jak coś spsocisz, jak coś naknocisz, jak trzeba spytać o radę, to kto za uszy wyciągnie z biedy? Wiadomo, zawsze babcia i dziadek. Więc wnuki proszą, żeby w kwiaciarniach kwiatów nie chować pod ladę. Babcia i dziadek mają swe święto. Wiwat! Niech żyją babcia i dziadek!
Mały smutny rząd ulicami szedł, a wokoło ludzi tłumy. Kto pomoże mu, kto mu rękę da, kto otworzy serca, serca bramy, kto pomoże mu, kto mu rękę da, kto otworzy serce. Nie zamykaj serca drzwi, lepiej uwierz mi. Tyle smutku dni, tyle smutku dni, a ty nie chcesz pomóc. Tyle smutku dni, tyle smutku dni, a ty nie chcesz pomóc. Nie zamykaj serca drzwi, chcesz pomóc. Tyle smutku dni, tyle smutku dni, a ty nie chcesz pomóc. Często duży grzech, oczach rozpacz ma i bezradnie drogą kroczy. Podaj ciepłą dłoń, spytaj, co mu jest, bo on czeka, czeka na tyle smutku dni, a ty musisz pomóc. Nie zamykaj serca drzwi, człowiek cierpi, uwierz mi. Tyle smutku dni, tyle smutku dni, a ty musisz pomóc. Tyle smutku dni, tyle smutku dni, a ty musisz pomóc.
Liebe Gäste, lieber Herr Bürgermeister, wir sind aus Bischofswerda angereist und sind vom Behindertenverband Bischofswerda.
Ja może spróbuję bez mikrofonu, tak?
Ja, ich wollte gerade sagen, dass es für mich eigentlich peinlich ist, in einem fremden Land zu sein und die Muttersprache dieses Landes, also Polnisch, nicht zu beherrschen. Ich bitte vielmals um Entschuldigung.
Niepełnosprawnych. Przepraszam, że będę siedział, ale
Seit unserem Bestehen als Behindertenverband seit 10 Jahren nunmehr viele Erfahrungen, vor allen Dingen auf sozialem Gebiet gesammelt.
Dass die Behinderten hier in Zgorzelec jetzt vor einer ähnlichen Situation stehen wie wir vor 10 Jahren, meinen wir, dass hier unsere Erfahrungen auf guten und fruchtbaren Boden fallen werden.
Nasze Stowarzyszenie Niepełnosprawnych w Bischofswerdzie, jeszcze Państwu dodam, że po Łużycku jest to Biskupicy, niedaleko Drezna, bardzo wiele działa na forum społecznym, socjalnym i postanowiliśmy podzielić się naszymi doświadczeniami także tutaj. Ja przepraszam, będę skracała tę.
Wir waren also schon vor über einem halben Jahr hier, ich glaube im Juni war es, wo wir die ersten Verbindungen zu Behinderten hier in Zgorzelec aufgenommen haben und meinen, dass wir, Bischofswerda und Zgorzelec, auf dem Gebiet der Behindertenarbeit zusammenarbeiten können, dass wir, was wir in Bischofswerda auf die Reihe gebracht haben, auch natürlich hier mithelfen können, auf die Reihe zu bringen. Dabei, das möchte ich betonen, geht es nicht dabei um große Geldtransferleistungen, sondern es geht einfach und allein um die Selbsthilfe für die Behinderten. Es geht also nicht um große Geschenke und so weiter, sondern dies fällt uns auch.
Już od czerwca, kiedy tu byliśmy, postanowiliśmy nawiązywać jak najwięcej kontaktów ze Zgorzelcem, z tym, że ma być to praca tego rodzaju, że chodzi przede wszystkim nie o jakieś przekazywanie wielkiej pomocy pieniężnej, o jakieś prezenty dla Zgorzelca, ale chodzi o doświadczenia, które my zdobyliśmy w ramach samopomocy. Niepełnosprawni niepełnosprawnym.
Ich möchte Ihnen ein Beispiel aus unserer Arbeit nennen. Wir haben uns zum Ziel gestellt, für die Behinderten da zu sein, und eines dieser Ziele ist, dass wir für Barrierefreiheit eintreten. Das ist nun schon ein Ziel, was mittlerweile europaweit bekannt ist. Diese Barrierefreiheit beginnt mit einer kleinen Stufe, die für Rollstuhlfahrer das Aus ist. Also wenn ein Rollstuhlfahrer in eine Stufe kommt, geht es nicht mehr weiter. Ich möchte das Beispiel gleich fortsetzen. Als ich heute hier vor dem Dom Kultury angekommen bin, war es nicht nur eine Stufe, sondern eine ganze Reihe von Stufen, die für Rollstuhlfahrer natürlich nicht überwindbar ist. Damit muss der Rollstuhlfahrer draußen bleiben. Und genau das wollen wir verhindern.
Głównym naszym zadaniem w ciągu ostatnich lat, i jesteśmy już w tej chwili bardzo daleko, jeśli chodzi, jesteśmy jedni z pierwszych w Europie w tym zakresie, to pokonywanie barier, barier tak zwanych architektonicznych, barier w budownictwie. Najlepszym przykładem jest to, że tutaj podjechałem pod Dom Kultury i tu już nie tylko jeden stopień muszę pokonać, ale całe wielkie schody. Takimi zagadnieniami się zajmujemy, to chcemy przede wszystkim likwidować.
Wir wissen, dass die Beseitigung solcher Probleme wie Treppen bei alten Bauten nicht von heute auf morgen zu beseitigen sind. Das ist uns völlig klar. Aber wir wollen doch ein Achtungszeichen für die Politiker setzen, die darüber entscheiden, nämlich bei Neubauten oder Umbauten, Sanierungsarbeiten, gleich an die Behinderten mitzudenken, nämlich keine Treppen zu planen, die Türen entsprechend breit zu machen, möglicherweise keine Schwellen einzubauen, auch an die Toiletten sind zu denken. All das gehört zur Barrierefreiheit für Behinderte. Und noch ein Satz. Ich möchte heute ganz symbolisch den Behinderten von Zgorzelec ein Geschenk aus Bischofswerda überreichen, das nicht alle Barrieren beseitigen wird, aber doch ein Anfang sein soll. Wir haben aus Bischofswerda mitgebracht Rollstuhlfahrer, Rampen, um kleinere Treppen zu überwinden. Und Sie mögen bitte den Behinderten von Zgorzelec eine große Hilfe sein. Bitte schön.
Naszym zadaniem naszego Stowarzyszenia dla Niepełnosprawnych w Bischofswerdzie, w Biskupicy jest także przekonywanie wszelkiego rodzaju polityków i odpowiedzialnych za nowe budownictwo, za rekonstrukcję starego budownictwa, uświadamianie ich o tym, uświadamianie im tego, że muszą być pokonywane te bariery typu szersze drzwi, odpowiednie toalety i tak dalej. I teraz przyjechaliśmy też z czymś do Zgorzelca, z prezentem, który jest właśnie taką rampą do schodów.
Die sind ausziehbar.
Ale one niestety tutaj na te duże schody nie wystarczą. To jest po prostu przykrycie dla... Wie lang ist das?
Oh. <laughs> Also, das überwindet natürlich nicht die Treppe aus.
To jest dosyć taka rampa do podjazdu.
2,5 Meter.
Tak, pokazywać. Tak ten upominek w postaci tej rampy ma być gestem przyjacielskim ze strony niemieckiej dla polskich niepełnosprawnych. Ma tą przyjacielskie kontakty zacieśniać i jeszcze właśnie tym małym upominkiem kwiatowym dla pani Ani dokumentujemy nasz przyjacielski gest.
Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Ich wünsche Ihnen alles, alles Gute. Dankeschön.
Dziękuję bardzo za uwagę i życzę wszystkiego najlepszego.
Pozwólcie, że swoje wystąpienie zakończę taką sentencją łacińską ad multos annos, co w języku naszym polskim znaczy wielu, wielu lat życia. Pozwólcie Państwo, że w imieniu swoim, mam nadzieję, że chyba waszym, chciałbym serdecznie podziękować Ani Ilnickiej za to, co robi dla naszego środowiska. Ja się utożsamiam z tym środowiskiem. Aniu, serdecznie Ci za to dziękuję.